Rysiek! Rychu!
Czego?
Chodź, tutaj sprawa jest. Z tym kotem jest coś nie tak. Od tygodnia śpi.
No i?
No nie wiem, może do weterynarza.
Po co?
Może chory jest, cierpi.
No gdzie cierpi, jak śpi?
Może jak jest chory, to trzeba go uśpić.
No co ty śpiącego kota chcesz usypiać?
No to co mu jest?
Nie wiem. Może zapadł w sen zimowy.
Latem?
Może zapadł w letni sen zimowy.
Ty, faktycznie on zimą mało spał. No. Pójdę, położę go w spiżarce. Może tam dojdzie do siebie. Ale śmierdzi bidula.
Niepotrzebnie na niego siadałem. No niepotrzebnie, durny, posłuchałem Walczaka. No co mnie podkusiło?
Cześć, tata! Jestem.
Widzę przecież, czego mordę drzesz.
Mama w domu?
Nie, w Los Angeles.